Hej, przychodzę dzisiaj do Was z nowym pudełkiem JOYBOX. Jak widzicie, jest bardzo duże i bardzo pełne. Już Wam będę pokazywała, co jest w środku. Jak wiecie, JOYBOX to jest jedno z moich ulubionych pudełek, z tego względu, że tam możecie same wybrać, co chcecie dostać w tym pudełku, więc to jest dla mnie w ogóle wielki plus. Często się mnie pytacie, jak to same. Tam jest tak, że macie kilka kosmetyków, które są w każdym pudełku. To oczywiście link macie na dole, ja Wam to podlinkuję, wejdźcie sobie tam dokładnie przeczytać, o co chodzi. Więc kilka kosmetyków jest takich, które są odgórnie przyznane do pudełka, że po prostu będą w każdym pudełku i później macie kilka, które możecie sobie wybrać same i dorzucić same. Kto pierwszy, ten lepszy, wiadomo, fajniejsze kosmetyki rozchodzą się szybciej, te trochę mniej fajne rozchodzą się później. I te pudełka są dużo większe niż shinybox czy Glossy Box i tak dalej. Samo pudełko jest większe, więc to też fajnie. Bardzo fajna edycja, jeżeli ktoś jest taką kosmetyczną maniaczką, ma dużo kosmetyków, idealny, nie wiem, na lakiery, na jakieś kosmetyki, na pędzle, pudełko naprawdę super dla kosmetykomaniaczek, więc tutaj pudełko super. I pudełko też informuje o tym, że będzie dużo kolorówki w środku, więc to dla tych, co lubią kolorówkę. U mnie, wiecie co, bardzo śmieszne, bo gdy nagrywałam wam wcześniej ten makijaż, to byłam blada jak ściana, teraz jestem po prostu żółta i pomarańczowa, więc... Ale dobra, przechodząc do pudełka, to, co było pierwsze, co zobaczyłam i marzyłam, żeby to było w moim pudełku, to jest Blushing Hearts i to jest z Makeup Revolution, to serduszko. To serduszko tu sobie to położę. I to są te róże. O, tak widzicie. I to powiem Wam tak, ja tego nie użyję na pewno jako róż, ponieważ jest to bardzo, bardzo świecące. Ja Wam to pokażę. Mam nadzieję, że to widzicie, jak to się bardzo mocno mieni i świeci, więc to nie ma opcji, abym ja to nałożyła po prostu jako róż, ale jako rozświetlacz to będzie coś idealnego, czy na róż odrobinę po prostu bardzo, bardzo delikatnie, do rozświetlania kącików oczu, no po prostu do wielu rzeczy tutaj do opalania. Przepiękne trzy kolory i one bardziej nadają według mnie rozświetlenia niż samego różu. A tutaj na samym dole jest coś, to jest taki rose gold, typowo rose gold, jak jest cień rose gold, czy jak w ogóle wszystko w kosmetykach co rose gold, czyli niby różowe, a pobłysk na złoto, więc to super. Tu jest w środku taki typowo różowy rozświetlacz, a tu jest taki jasny, delikatny róż, taki brzoskwiniowo-różowy. Bardzo fajny produkt. Nie, nie pachnie ładnie, myślałam, że pachnie. Pudełeczko, czy powiem Wam tak, jak wszystkie dziewczyny pokazywały, to się zachwycały tym pudełeczkiem. Jakościowo ono nie jest jakieś może super, bo tutaj no do jakości bym się przyczepiła, ale wygląda bardzo słodko na pewno na toaletce. Bardzo fajnie, bardzo fajny produkt. Ja teraz dostałam powoli takiego fioła na punkcie rozświetlaczy, więc jak najbardziej. Tutaj są dwa kupony na Glow, więc jeżeli chcecie kupić sobie Glow, to mam dla Was zniżkę 30% rabatu. Są aż dwa kupony, więc myślę, że spokojnie Wam to mogę podać. To jest JOYBOX Glow. Na dole Wam napiszę ten kod, tutaj macie aż 30% rabatu do 15 grudnia, więc czy na święta komuś kupić jakiś taki prezent, na pewno bardzo fajnie się to spisze.
I właśnie mamy ten glow. Tutaj jest to malutkie glow na palec, więc bardzo fajnie. No myślę, że fajny do przetestowania. Ja już mam takie jedno glow, dostałam właśnie w którymś pudełeczku, ale teraz jest drugie. Myślę, że to dam po prostu komuś na prezent. Bardzo fajnie, małe, taka podróżna wersja. Tu macie od razu taką torebeczkę zapinaną, więc fajnie, naprawdę super, że w tym Joyboxie było też to glow. To, co trafiło też do mojego pudełeczka i mi się trochę rozlało, niestety przez to pudełko śmierdziało zmywaczem, to jest zmywacz z Delli i on ma tutaj w środku tą gąbkę. Myślę, że wiecie, o co chodzi, tam się wkłada palec, ale <laughs> wali tak strasznie zmywaczem, że masakra i później całe pudełko mi tak brzydko pachniało. No ale to jest ten zmywacz, bardzo fajny, takie zmywacze się przydają. No jest super. Tylko z tego, co ja słyszałam, to nie do ciemnych lakierów, bo później całe palce ma się czerwone, ale do jasnych bardzo fajne. Co tu dalej? Jak już lecimy kolorówkę, to może Wam pokażę kolorówkę. Podkład z AA. Ja już miałam ten podkład i chyba w poprzednim pudełku niestety mi się też trafił ten podkład. To jest jedwabisty podkład rozświetlający Lumi 105 Sand. Więc no ale fajnie jest podkład, spokojnie można sobie cały podkład przetestować. Kolejną rzeczą to są cienie Virtual Eyeshadow z Joko. Joko, Joko, nie wiem jak to się czyta, 170 w takim odcieniu. I ja dla Was zakupiłam jedne, miałam takie fioletowe, te powędrują do drugiego zestawu do Was po prostu na rozdanie, idealnie mi się wstrzeliły. Kolejną rzeczą, którą tutaj mam, to jest Squeeze Bronzing i to jest taki bronzer, ja bym powiedziała, że to jest raczej taki rozświetlacz, taka ziemia egipska jakby, coś w tym stylu, czyli bardziej do ocieplenia twarzy, do nadania jej takiego błysku, do tutaj dekoltu, do nóg, do rąk, tutaj wiecie, żeby się porozświetlać, wymodelować sobie biust, fajnie można tym. Więc fajny produkt, dużo kolorówki, naprawdę super. Jeżeli jesteście takimi manieczkami od strony kolorówki, to Wam bardzo polecam. Etrebel i tutaj właśnie mi się przez ten zmywacz poprzyklejały te papiórki, no ale trudno. I to jest Etrebel, to jest wodoodporna konturówka do ust w kolorze. Nie wiem, jaka jest w moim 401. To po prostu taki nudziak to jest. Już ją miałam raz na ustach, bardzo fajnie wygląda. To jest kolor taki typowy, zgaszony nude na tą porę roku jak najbardziej, więc fajnie, fajnie się nią nawet maluje, jest taka bardzo miękka. Z kolorówki jeszcze jest tusz do rzęs Pierre René, więc zobaczcie, ile jest tej kolorówki, naprawdę super pudełeczko. To jest dodający objętość tusz do rzęs po prostu z silikonową szczoteczką. Na razie jej nie otwieram, 12 ml. Bardzo fajne takie białe opakowanie. Rzadko która maskara ma takie białe opakowanie, bardzo takie przyjemne nawet. Nie miałam chyba nigdy maskary z Pierre René, więc bardzo fajnie wypróbuję sobie.
Z kolorówki mam jeszcze lakier Aesthetic Ingrid. Mam w identycznym kolorze, tak mi się wydaje, z jakiegoś innego pudełka, więc jedno poleci gdzieś, ale jeżeli ktoś, nie wiem, nie zbiera, nie wiem, Shiny Boxa, nie subskrybuje, to bardzo fajne, na pewno się komuś przyda na tą porę roku. Idealnie w ogóle jak dla mnie kolory wstrzelone w tą porę roku, tak, bo nie zawsze te pudełka, zwróćcie uwagę, że tak są czasem wrzucone po prostu od czapy te produkty, a tutaj czerwony lakier, fajny rozświetlacz jak najbardziej na teraz, konturówka w odcieniu nude, więc super, bronzer, aby się trochę, wiecie, rozświetlić, no wiadomo, tusz do rzęs. To, co mnie też urzekło i rzadko się to zdarza w pudełkach, to tutaj mamy, jak to nazwać, no świecznik? No wiecie co, no, żeby włożyć w to świeczkę. I świeczkę to jest Simply Home Yankee Candle Lavender Spa. I słuchajcie, ja zawsze omijam te zapachy lawendy. Natomiast to dla mnie nie pachnie taką lawendą, to w ogóle nie pachnie lawendą jak dla mnie. Tylko to jest bardzo słodki, fajny, jak najbardziej na jesień zapach, taki trochę mydlany. Bardzo fajny zapach, bardzo mi się podoba. Właśnie taki trochę w stylu spa. Tutaj dalej była maseczka do włosów BC, to jest ze Schwarzkopfa, profesjonalna seria do włosów farbowanych, 30 ml. Bardzo ładnie, przyjemnie pachnie, jest pełniutka, także na pewno te 30 ml na kilka użyć nam starczy, możemy to przetestować. Fajnie, że jest zakręcana, a nie w tubce, także jak najbardziej jestem na wielkie, wielkie tak. I ostatnią rzeczą biała perła do zębów. Ja ogólnie bardzo lubię białą perłę, ale nie lubię tych takich nakładek, bo to było dla mnie <laughs> okropne wtedy, pamiętam życie z tymi nakładkami, ale już raz miałam tą białą perłę do zębów, fajnie się spisała, więc teraz też jestem bardzo zadowolona. Myślę, że na pewno lepsza jest biała perła niż kiedyś był Colgate czy Colodent w Biglossy, czy tam w którymś z tych pudełek. Na pewno biała perła to już jest droższy produkt, na to trzeba dać około 20 zł, więc tutaj myślę, że naprawdę fajnie, to już jest bardziej coś profesjonalnego, do kupienia chyba raczej w aptekach tylko, więc no myślę, że tutaj ta pasta do zębów akurat jest na miejscu. Tutaj jest jeszcze jakiś kod rabatowy, zaraz zobaczymy, co to jest. I oczywiście w środku są moje ulubione różowe frafołki, te ścinki, ja je zbieram cały czas, bo to jest kolor przewodni mojego ślubu, więc mam nadzieję, że jak najwięcej tych joyboxów będzie z tym wypełnieniem. I to jest Mo Delivery i to jest 15% rabatu na hasło JOYBOX na stronie www.mowshop.pl. Zobaczymy, zaraz sobie wejdę, w ogóle zobaczę, co to jest za biżuteria. Więc zobaczcie, fajne pudełko według mnie. Dajcie znać, czy Wam się podobało, bo ostatnio te wszystkie joyboxy, które Wam pokazywałam, bardzo Wam się podobały, także koniecznie czekam na Waszą opinię na temat tego pudełka, czy Wam się podoba. Dla mnie jest super, wow, praktycznie sama kolorówka jest ekstra. Też ten sampler z Yankee Candle też w ogóle super, że to jest Yankee Candle, a nie wiecie, jakaś tam świeczuchna, po prostu no name. No, ja jestem w szoku i do tego nie dosyć, że macie samplera, to jeszcze macie ten świecznik do niego, więc no naprawdę super. Dajcie znać, jak Wam się podoba oczywiście. Pa, pa.